Nasz rynek jest trudny i bardzo nieprzewidywalny, a co dopiero rynek amerykański. Czy nie łatwiej byłoby nowym inwestorom nauczyć się podstaw inwestowania na GPW? Ja w zasadzie uczyłem się na GPW, natomiast GPW ma potężną wadę. Otóż w około 30 lat ten rynek, to znaczy konkretnie WIG20, on troszkę wolniej rośnie, ale urósł tylko 75%. To jest poniżej 2% w ciągu roku. Podczas tego samego okresu rynek amerykański urósł ponad 2000% i to stanowi około 10% rocznie. Czyli jest to rynek, który wielokrotnie szybciej po prostu się rozwija i dzięki temu jest o wiele łatwiej zarabiać, inwestować na rynku właśnie amerykańskim. Teraz dlaczego jeszcze ten rynek amerykański jest w rzeczywistości łatwiejszy, pomimo że tam jest mnóstwo spółek, jest 5-6 tysięcy spółek, które możemy spokojnie inwestować? Dlatego, że jeżeli masz narzędzia software'owe i duży rynek, to jest tak duża masa po prostu spółek, które możesz, że tak powiem, przefiltrować, że zawsze, właściwie co tydzień mogą się pojawić 5, 10, 15 różnych spółek, różnych okazji do zainwestowania. Natomiast na rynku polskim byłoby to właściwie kilka spółek w ciągu miesiąca. Po prostu nie byłoby wystarczająco dużo tak zwanych okazji, czyli takich spółek, które po prostu spełniają wszystkie nasze kryteria. Żeby dowiedzieć się, w jaki sposób inwestować możesz na rynku amerykańskim, obserwuj ten kanał.